Jerzy Owsiak, założyciel i niezmordowany lider Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, z niecierpliwością odlicza dni do jej wielkiego finału, który co roku gromadzi miliony Polaków w akcie wspólnego wsparcia. Tym razem, oprócz tradycyjnego zgiełku przygotowań, Owsiak znalazł się w centrum uwagi z mniej przyjemnego powodu – serii niepokojących listów, które zaczęły do niego docierać. Cała sytuacja szybko eskalowała, ale dzięki efektywnej interwencji służb nadawcy zostali zatrzymani, co przyniosło pewne ukojenie. Media i celebryci natychmiast zareagowali, wyrażając swoje oburzenie i wsparcie dla Owsiaka. Agnieszka Chylińska, znana z zacięcia do spraw społecznych, stanęła na czele tych, którzy publicznie wyrazili solidarność z założycielem WOŚP. W jej słowach, jak i wielu innych, przebijało głębokie zdumienie i rozczarowanie z powodu ataków na tak szanowaną postać. Owsiak, przez lata swojej działalności, stał się symbolem pozytywnych zmian i solidarności społecznej, mobilizując ludzi do wspólnego działania na rzecz potrzebujących. Jego zaangażowanie przekroczyło granice kraju, stając się inspiracją dla wielu na całym świecie. Dlatego też zdarzenia ostatnich tygodni wywołały szerokie spektrum emocji, od zaskoczenia po gniew. Niektórzy, jak Radosław Majdan w rozmowie z Jastrząb Post, wyrażali swoje niezrozumienie i dezaprobatę dla sytuacji, w której Owsiak został postawiony. Nie mogę pojąć, dlaczego Jerzy Owsiak, człowiek, który zjednoczył Polaków, jest tak atakowany. Jest jedną z najważniejszych postaci w naszym kraju, człowiek, który zrobił więcej dla społeczności niż wielu innych, którzy twierdzą, że działają w imię narodu. Jerzy Owsiak, twórca Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, doświadcza obecnie trudnych chwil związanych z serią niepokojących listów. Na jego obronę stanęły znane osobistości, w tym Anita Werner oraz Agnieszka Kaczorowska, która, zapytana przez Jastrząb Post o sytuację Owsiaka, wyraziła swoje głębokie współczucie: bardzo mi przykro z tego powodu, rozumiem, przez co przechodzi, bo sama doświadczyłam niesprawiedliwości. Zainteresowanie celebrytów akcją WOŚP jest imponujące. Anna Lewandowska przygotowała specjalną niespodziankę dla swoich fanów, o której więcej informacji można znaleźć na stronie internetowej fundacji. Jednocześnie aukcja prowadzona przez Maćka Musiała zdaje się przebijać wszelkie rekordy popularności i zaangażowania.
Agnieszka Chylińska, znana wokalistka i jurorka programu Mam Talent, również postanowiła włączyć się w działania na rzecz orkiestry. Na kilka dni przed finałem WOŚP ogłosiła, że wystawi na licytację swoją kultową kurtkę, w której występowała podczas trasy koncertowej trzydziestu lat Agnieszki Chylińskiej, Kiedyś do ciebie wrócę. Inicjatywa ta została ogłoszona na oficjalnym fanpage'u artystki. WOŚP i Jerzy Owsiak, doceniając zaangażowanie publiczności, wyrazili swoje podziękowania na oficjalnej stronie aukcji. Zwróciliśmy się z prośbą do osób publicznych o wsparcie naszego finału przekazaniem cennych przedmiotów. Reakcja była niezwykle pozytywna, a wśród darów znalazła się również kurtka Agnieszki Chylińskiej, co bardzo nas cieszy. Obecna wartość licytacji kurtki wynosi tysiąc trzysta złotych, ale wszystko wskazuje na to, że suma ta znacznie wzrośnie, biorąc pod uwagę zbliżający się finał akcji.